Siedzi rozpalony.
No.
Ja jestem mlecznym człowiekiem. Mleko lubię, mleko lubię, lubię mleko.
A dobra już.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Smacznego.
A dziękuję.
Jajka, jajka.
Smacznego jajka.
Ja jakoś zjadłem.
Kolacja?
Tak.
A mogę wiedzieć, co jesz?
Kotlecik i napój.
O. Po pańsku.
Hetmańsku.
To chleba kawałek weź do kotleta.
Bez, mie bez mięsa się chleba nie je, nie?
Piętka. Najsmaczniejsza.
A dodałem ci pię piętkę.
Mam.
To ja ci dałem. Ja kupiłem, przyjechałem, bo musiałem pewne sprawy, szybko wróciłem. I musiałem zamknąć. I zaraz ty przyjechałeś. Ale mam dobrą wiadomość za marzec. Nie muszę się podatki płacić.
A ja mam złą wiadomość, że Wojciech był na policji.
Bo dochodu nie było.
Bo ta, ten wirus.
Że Wojciech był na policji, złożył na mnie.
Ja nic nie składałem.
Sk- je- Mnie policjant powiedział. Mnie policjant powiedział. I że jego pobiłem. On sam padał, jak wąchał. Wąchał rozpuszczalnik u mnie na tacu.
Nie mów tak, Krzysiek.
Nic nie wąchałem.
Wąchałeś.
Ej, przestań.
Dziś jeszcze przyjechałem. Z- Za to będę mówić prawdę, że ty na mnie złożyłeś. Fałsz, kłamstwo mówisz.
Ale oko podbiłeś już tam. Jak będziesz tak gadał, to ja będę gadał też. Tak, już.
Ja oko tobie nie podbiłem.
A jak nie?
Nie.
Wziąłeś z liścia uderzyłeś tutaj, o, o, właśnie widać.
Z jakiego liścia? Jeszcze na drzewach liści nie ma.
No,
<laughs> Żeby liście było, to może zerwał i liściem uderzyłby.
Pokrzywą, pokrzywą.
Jeszcze nie ma.
Nie ma pokrzywy jeszcze? Jak nastrój przed pracą?
Co?
Jak nastrój przed pracą?
Nie słyszę.
Jak nastrój przed pracą? Masz ochotę iść czy nie?
A czemu nie?
Tak?
A czemu nie?
samochody sprzeda wszystkie już. Tydzień czasu i nie będzie placu.
Częściej będę sprzedawać.
Plac sprzeda jeszcze.
I plackę sprzedam. Za 5 złotych.
A mówiłem smacznego czy nie?
Mówiłeś.
Aha. Czyli dzień w rozjazdach, tak? Cały? A jak Passat dobrze chodzi?
Co?
Passacik dobrze chodzi?
Dobrze. Byłem na stacji TPN. Zatankowałem się.
Za ile ty tankujesz?
50.
Za 5 dych. Niecałe 10 litrów. Ropy?
Benzynka.
A benzynka, tak? Ile przejedziesz kilometrów? Z 50 przejedziesz?
Może i więcej, ale wiesz, ja nie jeżdżę często i gęsto.
No ale jak już jedziesz, to nogę ciężką chyba masz, co? Dajesz, dajesz trochę?
Nie. Jak, ale dziś zostałem na trójce opiernicz od policjanta
Za co?
na rondzie, tu na Wrocławskiej. On jechał rowerkiem.
Ja dzisiaj jechałem taksówką, widziałem na przystanku policja stoi cały i chodzą.
A ja byłem na poczcie, list odbierałem, ko, to koło poczty dwóch szli.
No ale co, źle na rondzie pojechałeś i co? Palcem pogroził?
Mało nie przyjechałem jego.
O, jeszcze lepiej.
Ma, mało nie stuknąłem.
A to dobrze, że hamulce masz dobre.
O, I jeszcze, i, i jeszcze wiesz na czym?
Czołówka nie było.
Na przejściu. Ja mówię, kur,
O, matko.
O to.
to, to kurwa, to poszłyby do pierdla ja.
Zabraliby na
Dopierdol.
Co?
Dopierdla.
25.
A że policjanta?
No, dwa- 25 lat.
O kurwa.
O. Trzeba uważać, Krzysiek.
Przeprosiłem jego dzisiaj.
A to ty go znałeś, tak?
To tam wszystkich znam.
A tam, no ty tam wszystkich znasz, ja wiem. To twój drugi dom. <laughs> Wiesz nawet gdzie pokoje, które, tak?
Pewnie. Wiem, gdzie ko- e, pani komendant siedzi.
Też tam byłeś?
Też?
Na kawce?
Nie, nie powiem tego, bo to na telefonie się nie gada. Na czym byłem. To moja sprawa.
No tak, no. A pani pielęgniarka wczoraj była, tak?
Zapłaciłem.
Dobrze.
Teraz we wtorek.
W ten wtorek ma być, tak?
Okej, damy radę, Krzychu.
Mniej 20. Ty mnie powiedz, Jacek,
20. Tak?
kiedy będą czynne fa- fachmajstry?
Co takiego?
Kiedy będą czynne fachmajstry?
A co to jest?
Zgadnij, co to jest.
No nie mam pojęcia.
Zgaduj, zgadula.
Co to jest, major? Jakie fachmastry?
Major nie wie nawet.
Jak nie wie?
O co to jest?
Fry, fryzjerzy.
Fryzjer, tak? To ja mogę ciebie ściąć, już kiedyś ciebie ścinałem.
Ja sam się strzygłem.
No.
A to wiesz po jakiemu? Po niemiecku.
A, no tak, no faktycznie. Chcesz, to ciebie zetnę.
Idę. Czekaj tylko, po- jak to po niemiecku powiedzieć? Idę. Bo już z głowy mi wyszło. Widziałem, ale z głowy już powiedzieć.
Rapał.
Idę do Fachmajstra. O szczycie zapomniałem też, widzisz?
Ale Krzysiek, bo teraz pozamykane to wszystko.
Tak.
18 będą czynne.
No to gdzie? 18 ty będziesz jak... Gdzie? Nie, przedłużyli ten lockdown.
Gdzie?
Przedłużyli znów, tak, o tydzień.
Tak. 27 chyba.
Tak.
Hej, jego mać.
No. To jak chcesz, to ciebie zetnę.
Nie.
Ale ja ciebie ścinałem, kiedyś elegancko wyszło. Na trójkę ty chcesz, tak?
Nie. Ja na trójkę tam będę czekać.
Ja na trójkę strzygłem. Się.
Kiedyś to na wioskach, pamiętasz? Jak świniaka utłukli, co robili?
Smolili.
Smalili. No, szybko i <laughs> szybko i bezboleśnie.
To trzeba usmażyć ciebie.
<laughs> Albo koguta też jak się obrało, tak? Z pierza. Też nad tym.
Pierwsze, pierwsze się skubia.
No, a później się osmalało.
No.
No.
Ale zgadnij czym?
De denaturatem. Podpalałeś w nakrętkę od słoika i jeździłeś.
Ja to zawsze po konserwie puszkę.
No to zależy, no. Zależy jaki kurczak, no. U, cie, u was to tam duże kurczaki pewnie były.
Do sklepu po ja.
Ile kurczak u was tam na Warmii ważył?
Co?
Dzik, dzikie.
Dzikie kurczaki u was były, duże.
O!
Ile kurczak ważył u was? Z 10 kilo pewnie.
Jeśli to nie, ale kilo, dwa kilo, trzy kilo.
Kilo, dwa kilo?
12.
To tak jak wszędzie.
No.
Zależy jak karmisz, nie?
Ale kury, kur, same chodzili na ten.
To jajka zdrowe.
Kurwa wszędzie jajka znosili.
Po całym podwórku jajka latały.
Oj kurwa i na rozgadzie ja musiałem chodzić z koszem i zbierać. Wiesz, jak jeszcze pendrek byłem. Za kosz taki mniejszy. I pod choinkami siądzie. Pyk! Pod jednym, pod sosną, pod e, sierkiem. Zajdzie nawet kurwa, wiesz, pod, pod co jajko zniesie? Pod ul.
O, zobacz.
Kurwa, ja musiałem brać kruczka, wiesz, I podula dostawać ostrożnie. Wiesz. Albo grabki.
A w ulu nie niosły się?
Co?
W ulu nie niosły się?
E, Nie, bo tam pszczoły.
No to co, a co pszczoła zrobi? To ona zarośnięta kura.
O.
Nie przebije.
Przebije.
Przebije pierze?
Przebije. Do ula ona nie dojdzie, bo wiesz. E,
Ale tobie tak pasują te włosy tak na bok.
co?
Pasują tobie te włosy tak na bok.
No. I wiesz co? Kurwa, musiałem klęczeć bez przerwy na tej trawie. I albo grabkami, kurwa, małymi, wiesz, żeby nie ruszyć, bo kurwa, pęknie jajko tak.
A, a bąki zbi... E, szukałeś bąków?
A ty bąki szukałeś?
A ty rzucałeś wczoraj, puszczałeś bąki.
A ty nie puszczałeś? Ty tylko umiesz mnie, czy ja bąki puszczam. A sam jak puszczasz, to zaraz bierzesz śmierdzi, śmierdzi, śmierdzi.
Ale...
Mówisz na mnie. A sam jak puszczasz, to pachnie.
A dobra, już zaczynasz?
Właśnie ty zacząłeś. Nie zaczynaj.
No siostra wycierała ci pupę, całe te wszystko, a ty kurwa bąki puszczasz.
To co ja zrobię?
Nawet nie powiesz, kurwa, przepraszam.
Ja powiedziałem przepraszam.
Zdarza się toż to. Normalne. Nie ma o co się kłócić, o bąki się kłócić.
Będą bąki niedługo.
Ale po co to puściłem, to puściłem.
No tak, no.
E, Kobieta wie, że czasami nie wytrzymasz e, człowiek, to...
Jeszcze leżąc na brzuchu, nie?
Co?
Leżąc na brzuchu.
Nie, na stojąco.
Nie, on...
Na stojąco, tak?
No dobre bąki.
Ja, ja stoję, ona si- siedzi.
Do, dobrze puściłeś bąka, a się nie zesrałeś.
Że co on powiedział?
Dobrze, że się nie zesrałeś, że kloc nie wyleciał.
Jeszcze głośniej mów, tak jak Pawełek. Bo ty i Pawełek to na jednej wodzie jeździcie.
Ale to, ale to żartem.
Ja nie lubię takich kurwa, wiesz.
No dobrze, nie można się odzywać, nie będę się odzywał wcale.
Wiesz.
Sobie nagrywaj i już tam.
Ja nie potrzebuję, żeby się odzywał. Jak ty nagrywasz, to mówisz, cicho bądź.
O, to prawda. To prawda. Tak, Krzysiek tu ma rację. Też słyszałem. Ja teraz nagrywam, zamknij się! Coś tam było, tak, Wojtek?
No było.
No.
A ile on filmów na mnie nagrał brzydkich?
A ile ty na mnie nagrał?
No to jak ty na mnie nagrywasz brzydkie słowa, to ja nagrywam też.
A jeszcze, wiesz jak mówi? Mówił? Zamknij się kurwa publiczna uliczna. To jego hasło.
Takiego czegoś nie było.
Jego hasło to. I ten nieznany podłapał i kurwa, wiesz, i nagrał na kamerze. Tak, swoje. Tak.
Podjadłeś kolację? Najedzony?
A, a dzisiaj znowu ja byłem, wjeżdżam na posesję za kuchnią. Siedzi rozpierdolony.
Dobra, nie mów
Tak.
A, a o, będę mówić, rozpierdolony.
takich rzeczy.
Ja ponosiłem.
Ta ostrałem.
Zabrałem woreczek, kurwa, do e, choboka, wylałem torebkę, a e, tą, mówię, wcale czy nie?
No jak to nieprawda, jak ty gadasz głupoty.
O, Prze- przestań, kurwa, bo ja szkoda, że ja kamerę nie biorę tylko. Bo my, no to raz wezmę, to kurwa nagram.
To trzeba wziąć kamerę.
To ludzie popatrzą. A ty wiesz, że Straż Miejska i tam jego na Mickiewicza znaleźli, tam gdzie on mieszkał.
Ale nie rozmawiajmy o Wojtku.
Non stop na mnie. O sobie nagrywaj, a nie o mnie nagrywasz.
Jakie jutro plany, Krzysiek? Co jutro zamierzasz?
Jutro?
No.
A co jutro? Piątek. Trzeba będzie drzewek przynieść, rozpalić w piecu. Rano i
No dzisiaj pięć dni niepalone.
Ale ja, wiesz co dzisiaj słyszałem?
co?
Hasło nowe.
Jakie?
Patrz. Wy, yy, us- znaczy tam gdzieś tam usłyszałem.
Wyłącz, wyłącz komórkę.
Ale nie, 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 to nic strasznego. Mówią tak. Wtorek, czas na worek. Środa, czas na loda.
Czwartek.
Środa, czwart, czwarteczek, czas lizania. Czego? Pe, pipeczek.
Pite, piteczek, tak?
No. Widzisz, jak...
Bo tak właśnie to wszystko wymyślają.
A piąteczek?
A piąteczek to nie wiem, jeszcze tego nie słyszałem.
A ja mówię tak. I to jest najlepsze hasło. Wtorek, e, poniedziałek, tatuś składał siano. Składał tatuś, składał ja. Składaliśmy obydwa. Wtorek. Tatuś przekładał siano. Przewracał. Przewracał tatuś, przewracał ja. Przewracaliśmy obydwa. Środa. Środę grabił ojciec siano. Grabił tatuś, grabił ja. Grabiliśmy obydwa. Czwartek. E, składał ojciec siano. Składał tatuś, składał ja.
No to to samo prawie.
E, e, składaliśmy obydwa. E, e, to piątek. Sobota. E, w sobotę tatuś woził oj, siano. Tatuś woził, woził ja. Woziliśmy obydwa. A w niedzielę odpoczywa, tatuś odpoczywał, odpoczywał ja. Razem odpoczywaliśmy no dwa.
Dwa. I tym kończymy. Krzysztofie, a co ty masz?
Portfel skórzany, a Rafał Kosman kupił portfel dla mnie.
Skąd ty masz taki portfel?
O. Tu będą grube, tu będą...
No nie wiem, czy się zmieszczył grube.
Zmieszczył się, zmieszczył się. Tu będą dokumenty. Jedna.
Tu będą drobiazgi.
O, to ja mam parę drobiazgów. Dać tobie? Została mi reszta ze sklepu. Nie, nie dużo, ale tobie tam rzucę coś.
To dawaj. Dawaj.
To wyciągnij tą kartkę. Oj, czapa spadła.
To się mój głowa. O!
O, już. Na, na, na rozmnożenie, dokładnie.
Na, roz, na rozmnożenie dali.
To skórzany, tak?
Tak. I tu jeszcze dokumenty, o. Tu prawo jazdy, mo- dowód rejestracyjny, prawo jazdy można wsadzić. A tu na dokumenty. Tu i tu.
Bardzo fajny portfel.
O. To na poczcie ku- kupił mnie. Byliśmy na poczcie i pata tato, e, nie, ten Rafał Kosno kupił portfel.
A podziękowałeś chociaż dla niego?
Podziękowałem. O, ktoś dzwoni. Halo, słucham. Cześć. Kto? Weź wyłącz.